Siema, siema widzowie. Ym, dzisiaj w- was witam w kolejnym p- poradniku z moda Immersive Railroading, bo dobiliście pięć łapek w górę, więc tak jak obiecałem, ym, nagrywam kolejny odcineczek z tego moda. A dzisiaj zajmiemy się pociągami. Ym, tory już mamy przerobione. Dzisiaj będziemy się zajmować pociągami. Więc pierwsze co, są dwa typy e, tych e, pociągów w tym modzie. Jest e, dieslowy, czyli elektryczny i jeszcze jest e, no ten, parowozy, nie? Parowe, o, parowe, no. Nie mogłem <laughs> znaleźć słowa. No i tak. Pierwsze. Elektryczne. Macie elektryczne pociągi, no to wiadomo, jak one działają. Yy, tylko pewnie się będziecie zastanawiać, po pierwsze, jak ja jeżdżę bez paliwa, bo jak się tu wchodzi, to trzeba paliwo uzupełnić. Na przykład, yy, byście się zapytali tak. To naciskacie na ym, klawiaturze numerycznej ukośnik i wtedy wam się pokazuje taki no mm, okienko, ale do tego musicie mieć zainstalowanego moda Configured. Dajecie config, balance i dajecie tutaj fuel requ- required, żeby było false. Wtedy yy, sobie o, no wychodzicie sobie z tego, wiadomo. No i wtedy mo możecie sobie jechać, ale jak na przykład pojechać, jak już włączyć ten silnik, bo daję na przykład sobie tutaj na maksa, żeby jechało mi, to nie da się. I jakby co, spokojnie widzowie, zaraz przejdziemy do sterowania w ogóle pociągami. Jak chcecie odpalić silnik w pociągu, na klawiaturze numerycznej naciskacie plus. Wtedy słyszycie taki, taki dźwięk czasami, o. O, no, no, aha, nie. Aha. A, dobra. No i wtedy po prostu naciskacie ósemkę. Ósemeczka jest do jechania do przodu. Proszę bardzo. Piątka jest e, na to, żeby wyzerować całkiem, żeby po prostu em, nie, jecha, nie jechało do tyłu ani do przodu. A dwójka, no to wiadomo, do tyłu jest.
A teraz hamulec. Siódemką się hamuje. Na klawiaturze numerycznej oczywiście to wszystko jest. Hamujecie. Czwórką na klawiaturze numerycznej zerujecie całkiem hamulec. A jak ktoś woli, no to może sobie po prostu, jak na przykład nie chce na maksa i yy, nie chce sobie zerować cały czas, to po prostu naciska yy, na przykład jedynkę i mo możecie sobie zmniejszać to trochę. Yy, następne. Jak na przykład nie będzie wam na przykład na jakichś serwerach, nie będzie wam właśnie działał ten mod configured, że mm, po prostu mm, będzie trzeba mieć paliwo do tego, to po prostu musicie tutaj wypełnić to całe. No nie musicie całego, ale najbardziej, najlepiej tak jest. I jak tutaj macie to okieneczko, yy, tak wam pokażę. <laughs> Nie wiem, co to zrobiło. Nie wiem, którym się pauzowało grę. Tutaj jest takie okieneczko. Yy, tutaj wiadomo, tu jest do przodu, no, żeby jechał pociąg w ogóle, tu jest hamulec, tu jest paliwo, a tutaj jest mm, temperatura. Maksymalnie, y, jak może być, y, no, minimalnie, żeby pojechać pociągiem już elektrycznym, musi być siedemdziesiąt stopni Celsjusza. Ym, tutaj no to wiadomo, widać ile się jeździ, a maksymalnie ile tu może być, no to piszę wam tutaj. Następne. Parowozy. Parowozy są o wiele inne. No, wybrałem taki wielki akurat parowóz. Są inne. Po pierwsze, tutaj jak ma tak jakby taki ekwipunek w sobie ten parowóz, trzeba tutaj dać po prostu y, wody. Y, wiaderka wody. Nie, znaczy się odwrotnie. Tutaj wiaderka wody, a tutaj węgiel, żeby rozpaliło się. I tak, najpierw e, to wam po prostu podskoczy temperatura tutaj. I jak już będzie zielone, to nie będziecie mogli jeszcze jechać. Będziecie mogli dopiero wtedy jechać, gdy tutaj para P S, P S I, na przykład tak gdzieś będzie, no dobra, jak będzie dwadzieścia, no to będziecie mogli jechać, ale wolno będziecie się rozpędzać. Po prostu najlepiej tak sobie zaczekać do maksymalnego, yy, maksymalnej pary i dopiero możecie na, najlepiej wtedy jechać. Ja cię, te wagony... Ja... Te wagony tak ścinają t-, ten, tego Minecrafta. Te za tym parowozem.
I tak, jak chcecie jechać, no to wiadomo, tak samo. Oła, moje uszy. Ściszę sobie to, widzowie, proszę. No i fajne animacje mają pociągi, te parowozy. Ogólnie no wszystkie po- pociągi mają animacje, na przykład Q. No i możecie sobie jechać. Dobra, za zawrócę tam, widzowie. I wam będę tłumaczył dalej. No i tak. Dalej. Jak stawiać wagony? Nie wiem, z- z- założę, wezmę ten. No i jak stawiać wagony? Bo jak będziecie chcieli tak postawić, to się, to nie, nie działa po prostu nic. Ale jak, musicie dopiero wejść na tory, na, na środek torów, nacisnąć na nie, wtedy wam się stawia pociąg. Tak jak ja to zrobiłem. A jak chcecie go zniszczyć, no to tak jak widzieliście przed chwilą, kucacie i po prostu lewy przycisk myszy. Ym. Następne to na przykład macie towarowe te wa wagony. Niektóre nie działają, a niektóre działają na przykład. Na przykład, nie wiem, założę, wezmę taki. I macie wagon. Tylko tu pokazuję, że jest jakiś autobus, nie? Po prostu, na przykład dajecie byle co do tego i macie już autobus na tym. Fajne nawet. Nie gardzę tym. No i tak, no i pociągi. Yy, a jeszcze tak. Yy, jak chcecie na przykład, nie wiem, yy, przyłączy wam się przez przypadek tutaj wagon, czy coś. Tylko wezmę już inne wagony. Bo te pociągi mam przygotowane od razu na następny odcineczek. Bierzecie tak wagony. I macie. Yy, I nie, chci-, nie chcieliście, żeby wam się połączyły na przykład, albo chcecie odłączyć je. No to po prostu bierzecie yy, coupling hook z t-, tej zakładki i macie shift. Tutaj jest yy, coupler front set to shunt, yy, shunting mode. Czyli, że po prostu do odłączania, y, do modu, y, żeby odłączać. Tutaj tak samo. I, w te, i teraz, n-, na przykład założę, wezmę taki Albo taki. <laughs> X D, czy- nie wiem, czy to się połączy. I jak widzicie, wagony się odłączyły i to wspaniale. Więc... No, więc no. Tory wam już wytłumaczyłem. A na przykład na, będzie taki live, to po prostu no, będę budował tam miasteczko jakieś i zrobię pewnie serwer. Podam wszystkie mody w opisie. Um, ja się z wami żegnam, ale nie zapomnijcie dać do tego suba, lajka i dzwoneczka, aby was nie ominęły żadne nowe filmiki. Więc na razie, papa pa i do widzenia.